No idę na górę.
O co tu chodzi, <laughs> ZX?
Na górze ma większy sens.
Nie no, on się... To też nie ma... Czekaj, chodź, załadujesz.
Nie, bo na górze masz prostą drogę.
Powiedz mi, gdzie jest Seba?
No właśnie, ja też takie pytanie zadałem.
Trzeba do niego napisać chyba.
Szukamy mu.
No weź zadzwoń, powiedz, że w Siege'a gramy.
Seba!
Idę.
Seba, idziesz?
Ja mogę do niego zadzwonić, jak chcesz.
No możesz.
Stan załadowania.
Ja byłbym wdzięczny.
No weź sobie RPG chcesz.
Ty, bo w imieniu lat
W imieniu Polski Podziemnej
Położył się w nabojach, ja pierdolę.
skazuję cię na szybką śmierć.
pokazuję cię nagramy w Siege'a,
Plecy może dwóch strzelać.
Stan Siege'owy.
Dobra. Oślep go.
Drodzy obywatele, ogłaszam stan siege'owy.
Oślep go.
Tak było, w
Teraz
Przecież to nie ma sensu takie coś.
89. Tata mi mówił.
Było, to prawda.
Mechaniki w tej grze nie mają sensu.
A nie no, co wy teraz robicie?
No tego samego bossa walimy 4 razy.
No nie wierzę w was, kurwa. <laughs> Wy nie jesteście prawdziwi.
Trochę chodź. Jest zbugowane, proste.
Seba nie odbiera.
Chodź Aleś. Oślep łeb.
Bonus chwilowo niedostępny.
Uuu.
Poszedł w dół.
Barykada.
Skierowanie dostępnego, tak?
Nie?
Co?
On mnie nie... Teraz strzelić go, strzel tego. O, już nie. O, okienko.
Poka mi to. To był już siad. Gramy w dwójkę?
Za jakieś 5-10 minut, jak się ten, kurwa. Jak załatwię porachunki.
Nie mam naboi. Trzeba iść do góry zabrać, bo tu nie ma. To już nie działa.
Sfailowałem 4 razy arkanę.
Co? Arcane? Ten serial animowany.
Złotą światło.
Chodź tu, mój mały pokczampie.
What the fuck?
Gdzie jesteś?
Nie miałeś tak nigdy?
Na dole.
Dobra, czym rozwalić ścianę? Chyba młotkiem, nie?
Ja próbowałem kiedyś twarzą i zobacz, co z tego mam.
Kurde, rzeczywiście, to nie opłaca się, przykro. Ja biję młotkiem, bardzo powoli, ale smutno.
To bez. Chodź.
Piękny. Będę chodzi przebiegnie 30 dni.
Z ciebie jest taki młot na baby.
0. A tu jest ten dziwny pan, który mnie zabije, prawda?
No, biegasz dookoła niego i tyle. I kiedy on to strzelić, powiedz mi?
Tak sobie stoi, to trzeba, masz czego flashbanga czy coś?
Flashbang mu nic nie daje.
Flashuj, flashuj, wchodzę mida.
No czemu daję? Jakby to żeśmy sobie pierwszy zrobili? Plecy, tak? No dobra.
Zejść na dół.
No to on idzie za mną.
On musi być sfokusowany na mnie.
I kiedy teraz mu strzelać?
O, to, no.
Bije!
Bijem.
Zadziałało wtedy.
A 20 damage'a mi zadał!
Ile?
Nie miał tyle bić.
Łe panie. Kto to panu tak zajebał?
Wydawało mi się.
20. 20 damage'a.
Znowu zszedłeś na dół.
40 mi łącznie walnął, ale...
To są dwa wejścia. A nie, to jest wejście.
Coś pierdolisz 3 po 3.
Mi się wydaje, że trzeba być w tym.
Kto tak mówił?
Nie wiem, ci pewnie krawatus.
No.
Pięknego.
Cóż?
Fajnie, że mogę coś zrobić.
No, zaraz.
Zachciało ci coś robić teraz, tak? Ty, leniwa gąsko.
Zachciało się, no.
Teraz to robić, a jak wcześniej, to nie miał kto.
<laughs> Dokładnie. Jak trzeba było, to nie było komu.
<laughs> Taka prawda, no. Tacy jesteście właśnie.
Flashbang XD.
Ale to było.
<laughs> Ta gra jest głupia.
No ze sobą pieniądze.
Możliwe, że jest. Ale potwierdzono oficjalnie. Jesteśmy głupi. Przez grę. Znaczy gra... Kurwa. Ty mnie nie bij.
Jo.
Ty mnie nie rozumiesz.
Ja to będę
Niu.
Ja muszę znowu na internecie sprawdzić.
spokojony, to możesz ukryć.
Co mi kurwa nie dał?
No nie wiem.
Tu był miecz, młot, tam nasienie.
Nice. Co z nim zrobisz?
No nic, jest tylko zdjęcie.
Dem. Tak zmarnować dobre nasienie. Aż ślinka sama cieknie.
Znowu.
Fajnie widzę tam czegoś.
Kurwa, nawet blisko nie było.
Nie, nie było.
<laughs> Ho, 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 święta coraz bliżej. A, fuck. Ho, ho, ho.
To jaki pomysł?